Podczas tegorocznych dożynek powiatowych w Lewiczynie wielu ludzi wesoło świętowało. Lecz nie wszyscy. Pracownicy i dyrekcja Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej BELMED w Belsku Dużym wykonywali codzienne obowiązki i stworzyli punkt szczepień w budynku miejscowej Ochotniczej Straży Pożarnej. W trakcie naszej wizyty zastaliśmy tam kilku chętnych do szczepienia, z którymi zamieniliśmy kilka słów.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pani wyszła przed chwilą z punktu szczepień. Jest to chyba miła okazja dzisiaj przy święcie, przy dożynkach, żeby móc się zaszczepić.
No oczywiście, właśnie dlatego zdecydowałam.
Tak, a na co dzień chyba tego czasu brakuje.
No tak, praca, praca, dom.
I dzisiaj właśnie jest to taka, no dla pani chyba też i miła chwila, że ktoś taki jak Ośrodek Zdrowia w Belsku zorganizował coś takiego.
No właśnie, bardzo dobrze, właśnie cieszę się z tego. No i właśnie skorzystałam z tej okazji i zaszczepiłam.
Co by pani powiedziała tym innym, którzy mają takie obawy, raczej między nami niesłuszne?
No, że to nie boli.
<laughs> O właśnie, najważniejsze, nie boli
Tak, trzeba po prostu odwagi. No i to tak, i wszystko będzie dobrze.
i wszystko będzie ok. Ślicznie dziękuję, kłaniam się najmocniej.
Dziękuję bardzo.
Witamy serdecznie, można powiedzieć, dyrekcję tutejszego ośrodka zdrowia. Witamy pana dyrektora i witamy oczywiście obsługę medyczną. Kłaniam się najmocniej.
Dzień dobry.
Ja chciałem na wstępie zapytać, no jest taka raz w roku wspaniała impreza jak dożynki powiatowe właśnie na terenie tutejszej gminy, gdzie wasz ośrodek funkcjonuje na co dzień. Dzisiaj jest to też powód dla was, że się zorganizowaliście i oczywiście wolny swój czas poświęcacie w punkcie szczepień.
Tak, jak najbardziej. Zorganizowaliśmy tutaj mobilny punkt szczepień. Szczepimy. Nie jest to pierwsza taka akcja, również 15 sierpnia uczestniczyliśmy tutaj w punkcie, zorganizowaliśmy punkt szczepień w Lewiczynie. Organizujemy takie punkty również w innych miejscowościach, aby ci pacjenci, którzy z różnych przyczyn nie mogą dotrzeć do nas lub termin im nie odpowiada. Dzisiaj jest to na przykład niedziela, dlatego ktoś, kto pracuje w taki dzień, może przyjść i się zaszczepić tutaj.
A czy to zainteresowanie jest takie wystarczające, czy chcielibyście no po prostu więcej w tym dniu takim, wiadomo, świątecznym zaszczepić ludzi?
Zabiegamy o to, żeby było więcej osób oczywiście, ale to, co możemy, to robimy po prostu.
Wykonacie.
Tak, my tutaj jako personel w współpracy zarówno z samorządem, ze strażami prowadzimy akcję informacyjną, gdzie jesteśmy, w których miejscach, tak.
Dostępność jest.
No i ci pacjenci się pojawiają, tak. Myślę, że na pewno w jakiś sposób jest to dla nich ułatwienie.
Przed chwilą sfilmowaliśmy, chętni są. Myślę, że do końca, do 16 godziny, bo tak widzę nawet naprzeciwko w tabliczce, będzie ich jeszcze więcej.
Myślę, że się jeszcze zgłoszą.
<laughs> Myślimy, że...
Mamy taką nadzieję, tak, że my jesteśmy przygotowani, mamy szczepionki, także zapraszamy i czekamy.
Zaszczepimy.
Ślicznie dziękuję. Przepraszam najmocniej za to <laughs> małe jakieś wejście naszej telewizji, ale ślicznie dziękujemy i oczywiście kibicujemy wam, jak żeby jak najwięcej osób zaszczepiło się dzisiaj. Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękuję również.
Извиняю, хочу спросить, буду говорить так немножко по русскому языку, по-украинску. Хочу спросить, это хорошо, что приехали вы, ну, на работу тут в Польшу, да, и вакцинация это называется szczepienie по польску, да, есть возможность сделать себе вакцинацию в такой день, как сегодня, ну, день свободный от работы.
Так, вільний день можна зробити вакцинацію. Це корисно для здоров'я, думаю.
Ну да, а на Украине вы имели возможность или есть то как бы первая возможность, чтобы сделать себе вакцинацию?
Ну, це перша можливість поки.
Первая, где могли.
Перша можливість, так.
И сразу себя сделали сегодня.
Так.
И как чувствуем?
Дуже добре.
<laughs> Дуже добре. No to желаем очень большого здоровья, да?
Так, дякую.
Дякую.